Dziewiąty odcinek Pitch Odludka. Tak jest, pitchOdludka, nie Pitcholutka. Nie wiem, kto wam tak powiedział, że to się tak nazywa, ale to się od dawna nazywało pitchOdludek. No, także <laughs> gratuluję spostrzegawczości tym, którzy odkryli, że jest tak, a nie inaczej. W ogóle tutaj slime gdzieś krąży. Ja za chwilę wkraczam w te tunele, które nadal nie pamiętam, jak się to na nazywa, ale kto by się tym przejmował. W każdym bądź razie slime jest tutaj i chcę go dopaść. Mam nadzieję, że kopię w dobrą stronę. To jest gdzieś tu za ścianą, cholercia, no. Pochodnia. Jestem tuż nad nimi. Jest. Jest tutaj. <laughs> Już jestem. O, jest creeper. Slime gdzieś tam też jest na pewno. Zabity. Kolejna siara dla mnie. Yy, jabłuszko, jabłuszko zostawię sobie, żeby rozgryźć je, o co w nim chodzi. Yy, przyciszę tylko. Ucichło wszystko. Cholera, to niedobrze wróży. Yy, przyciszę sobie tylko grę. Nadal gram na trybie offline, dlatego że yy, nie mam podłączenia do internetu i w tej chwili yy, i w tej chwili, w tej chwili nie wiem, co miałem powiedzieć. Nieważne, chciałem zjeść coś. Gdzie ja mam jedzenie? Nie mogę w tym całym bałaganie znaleźć jedzenia. Nie mam jedzenia? Nie mam. No mam, no jak żeby inaczej. Dobra. Jedzenie jest. Trzeba sobie żytko zregenerować. Okej. It's done. Teraz szybko zajmę się tym slime'em. Nadal nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tam na górze chyba. Albo na dole. Będę kopał dotąd, aż go znajdę. W ogóle czyżby tu był kolejny kanion? Na to wygląda. Yy, czyżby tam było przejście? On jest w tamtą stronę i coś mi się wydaje, że jest tam na górze. <clears throat> Wow! Cholera.
Okej. Coś mi się zdaje, że on jest gdzieś tam na górze. No, o nie, jest! I teraz pytanie, jak to jest z tymi slajmami? Czy to mieczem mam go obalić? Nie. Szybko zabijać, żeby się nie porozpadały. Da, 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 da. Slimebole, o, ale będzie obficie. Ile mamy? siedem sztuk, czyli odzyskałem tamte, które straciłem na początku. Dobra, teraz wracam do punktu wyjścia, co by się nie zgubić. Ym, no dobra, już się zgubiłem. <laughs> To było gdzieś tu, jak się nie mylę. Ach, kusząca propozycja, czemu by nie skorzystać? <clears throat> Ok, ok, ok. Pyk, pyk, pyk. Mm, ile węgla. Mm, ale przyjdę go sobie później pozbieram. Dobra, trzeba stąd wyjść. Trzeba stąd wyjść i wrócić na miejsce startu. Oby mnie tylko żadne gnidy nie zaatakowały. No, o gnidach mowa. No to szarża. Samotnego jeźdźca picza. Okej. <laughs> No dobra, już wchodzę, już wchodzę. Mm, tory, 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 tory. Co ja mógłbym tu jeszcze wywalić tak przed podróżą? Ym, drewno. Czy ja mam drewno? Tutaj jest drewno, więc zrobimy tak, że ja... A nie, zaraz, moment. <laughs> Tu jest dungeon. Mam nadzieję, że to nie zniknie. Tak na wszelki wypadek. Rozwalę skrzynkę. Yy, nie to chciałem, o to chciałem. Okej. Cholera, no goście, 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 goście. Dziabaj chama. Dobra. I teraz tak. Skrzynię postawię gdzieś wyżej. Hop. I teraz tak. To zostawię. Z pięciu nic nie zrobię, ale wezmę na wypadek, gdybym znalazł innego dungeona. What the fuck? Coś tu lazło. Nie wiem, co tu lazło, ale coś tu lazło. Ym, kości. Redstone, proch, lapis, slime ball. Nie, jabłko biorę. To to. Diamenty zostawię.
Bo mogą być mi potrzebne później do kilofa, tak na w razie czego. Yy, to jest mi niepotrzebne, to również nożyce tym bardziej. Yy, połowę węgla wezmę, chociaż nie, węgla tam jest od zarąbania w jaskiniach, więc nie, nie ma potrzeby brania go ze sobą. Yy, I trzy sztuki żelaza. To również odłożę. No i dobra, no i mogę ruszać. Mogę ruszać. Ach, jeszcze to zostawię. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, jestem gotowy do wycieczki, tak jest. Już oto nadeszła wiekopomna chwila, a nie mam pochodni. Kurde, fucking shit. Muszę sobie zrobić pochodnie, bo bez pochodni opadną mi spodnie. Mm, hmm, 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 hmm. Gotowe. It's done and I'm ready to go. Okej. Dobra. Najpierw drewno. Siekiera. Nie mam siekiery? Cholera no. <laughs> Nie wybiorę się nigdy w tą podróż, jak babcię kocham, nie wybiorę się. Hmm, a więc tak, zużyłem całe drewno, nie mam z czego zrobić sobie teraz siekierę, więc muszę zrąbać dwie deski, żeby zrobić tą siekierę. <clears throat> No niestety. Taki już jest mój urok, że jestem zakręcony, zamotany i w ogóle, ale jak ktoś to lubi, to nie będzie zwracał na to uwagi. Dobra, no tak, nie mam toolboxa. <laughs> Miałem, ale Bóg wie, gdzie ja go zostawiłem. Tak, widzę tego creepera, widzę, widzę. Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. I hope so. <clears throat> A w międzyczasie przypomnę sobie, jak się nazywają te tunele. <laughs> Po co ja idę? Muszę jeszcze dwie deski wziąć. <clears throat> Uwaga, uwaga, uwaga. Piczu prycha. Tak, muszę wziąć jeszcze dwie deski, aby zrobić sobie patyczki. W międzyczasie jeszcze kill this bitch. Dziękuję bardzo. Ale narobię sobie. Jezu, jak ja uwielbiam tą melodię. W międzyczasie narobię sobie jeszcze <clears throat> kłopotów. Nie, dynamitu. <laughs> I powoli będę zabierał się za wysadzanie tamtej wyspy, która jest, jest tam dalej, tam dalej. Na wschód, na wschód od mojej wyspy. Oj, nie tu. Dobra, w końcu, w końcu. Mogę zrobić sobie siekierę. Siekierką tą zbierał będę. Pyk. A póki już tu jestem, to szkoda stracić diamenty trzy, jak lepiej stracić jeden kilof, nie? Yy, Okej. Teraz to już naprawdę mogę iść.
Nie, nie mogę, biorę to. Biorę to ze sobą. Chodź tu. Okej. <laughs> Okay. No zajebisty odcinek, co? <clears throat> W ogóle chrypkę mam. Mam chrypkę. Okradnę to wszystko, czy spenetruję? Dobra, spenetruję, a okradnę później. I teraz niech no jeszcze tylko obmyślę taktykę. Z lewej strony ściany będę umieszczał... Po, nie, z prawej strony będę umieszczał pochodnie, tak żeby wiedzieć, którędy wrócić. Czyli jeżeli będę tak zostawię pochodnie i będę szedł i widział ją z lewej strony, to znaczy, że przyszedłem stamtąd. No i te, tak będzie najłatwiej. Dobra, to niech sobie tutaj będzie. Ja się zabieram za penetrację, oczywiście, no bez miecza, spoko. Zakręcony pitch bez miecza się wybiera na penetration, no tak być nie może. Z dupy go chyba sobie zrobię, za przeproszeniem. Dobra. Zrobione. Pochodnia tu. <clears throat> Na winklu. Yy, Okej. Woda. Hmm. Woda. Trzeba ją zablokować. Mm. Dawaj. O, zrobione. Teraz tak, tutaj umieszczę pochodnię. O, fuck, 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 fuck. Zabity. Teraz umieszczę tu, żeby było widać, że stąd przyszedłem. Okej. Góra nic nie ma. Wow, jak tutaj jest rozkopane. Właściwie zasypane. Co tu się najlepszego dzieje u licha? Trzeba zasypać tą wodę. Zrobione. Tam jest lawa. Dobra, więc umieszczam pochodnie tutaj. Czyżby... Nie, to kurde, już myślałem, <laughs> sam się zrobiłem w kulki. Myślałem, że to dungeon, no to przecież moja ta... Moja, moja... Lawa. Okej. Załatwione. Ym. Wow, szkielet! Fuck! Atakuje. Atakuje. Chodź tu, głupku, chodź tu, głupku, no chodź do picza, chodź, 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 chodź. O, skręcił kretyn. Tu jestem, tu jestem. <laughs> Załatwiony. Cholera, zaczynam się gubić. Gubić się zaczynam, ale co z tego? Tutaj postawię pochodnie.
Prawo, lewo, lewo, prawo. Wow, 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 wow. Hmm. Wow, już bym się fiknął na dół, spoko. Dajcie mi jakieś skrzynki, hello. Dobra, na razie na dół nie będę schodził. Zostanę na tym poziomie, na którym jestem. O, w ten sposób tutaj umieszczę. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Jak się zgubię, to mam nadzieję, że się odnajdę. Złoto. Thank you very much. Okej. Tutaj pochodnia. Nie jest łatwo, ale trzeba mieć wszystko pod kontrolą, żeby, wiecie, nie dać ciała. Tam na górze są nade mną chyba, bo stamtąd dobiegają ich te dziwne sapania dźwięki. I, i, i tam też jest przejście. Czyli zrobię tutaj przejście, żeby było wiadomo, o co chodzi. Wow. Konkretnie. Zaczyna się robić konkretnie. Piczu jak podskakuje, to więcej mocy z siebie wydobywa. <laughs> Co, jeszcze jeden. Dawaj, drania, dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Co? Piczu, gdzie on jest? Hop. <laughs> Już nie będę miał problemu ze znalezieniem idioty. Ła! Dobra. Trochę się zeszło, ale, ale się udało. Okej. Tam kolejny. Co tam jeszcze jest? Jeszcze jeden. Fuck. O, lapis. <laughs> Super. Wow, ilu ich tu jest? God damn it. O, panowie, daliście ciała. Teraz to ja was bez problemu Uch, spadnę. Tak, tego nie przewidziałem. <laughs> O, tu jeszcze jest jeden. Gdzie się kitrasz? No chodź tu, nie uciekaj. Okej. Co my tu mamy? Jakieś schody śmieszne zalane wodą. Hmm, pochodnia. Pyk. No i ślepa uliczka, niestety. Kurczę, mam nadzieję, że znajdę tutaj jakąś skrzynię. Co jest? Nie da się przejść.
Kolejna ślepa uliczka. Pajęczyna! A co to znaczy, że jest pajęczyna? To znaczy, że zaraz mo- mogą być pajęczaste kłopoty. O, niekoniecznie. Na przykład zombiaste kłopoty. Właź do lawy, właź do lawy. Eee, nie uciekł, nie, nie wpadł. Prr. O, <laughs> Tutaj ślepy zaułek. Nie! God damn it! Dawaj, drania, dawaj, dawaj, dawaj. Załatwiony. Coś mi się wydaje, że tam jest jakiś tunel prowadzący dalej. No jakżeby inaczej. Wow, i skrzynia nawet jest, super. Odkopałem skrzynię. I dalej mam tekstur pak niespaczowany. Co tam? Co my tu mamy? Ziarenka, redstone, chlebek, złoto, żelazo. Spoko. Skrzyni nie zabiorę, niech ona sobie tu będzie. Zaznaczone jest, że tu byłem. What the fuck? Co tam jest? Spawner. Na bank tam jest monster spawner. Hmm. Pitchen taktiken trzeba obmyślić jakiś. Hmm. Kurde, ile tu tego dziadostwa. Tam nic nie ma. Uuu, zaczynają się naprawdę kręte dróżki. Tutaj. Kolejny slime. Gdzieś tam jest. Zaraz go znajdę na bank. Cholera, spawner pająków. Nie, dobrze. Skrzynka. <clears throat> Oj, melony będę mógł sobie zasadzić jak słodko. Dlaczego te pająki nie wyskakują stamtąd? A tu się przykitrałeś, ty złoczyńco. A właśnie, tamten lapis zostawiłem. Mm-hmm. Szkoda, że lapis to nie jest jakiś fajny surowiec, z którego można robić jeszcze lepsze narzędzia na przykład. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Wiecie co, myli mnie często ten, ta tekstura skały i jak tylko będę online, zmienię ją na zwykłą, smooth, bo czasami mam wrażenie, jakby tam gdzieś był dungeon, a to w rzeczywistości nie jest żaden dungeon. O, slajmik na dole jest. To nie jest żaden dungeon, tylko to jest zwyczajny głupi kamień. Wow. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie ma go. Hm. Nasza przygoda chyba będzie długa tutaj, długa, długa, długa. Dobra, pochodnia w tym miejscu. Cześć, slajmiku. Glebaj się. Pyk, pyk, pyk. Fajnie, że w końcu slajmy mogę znajdować. Wow, ten gdzie się tu zablokował. <laughs> Jaki typ. W ogóle go nie zauważyłem. Pyk, pyk, pyry. Pyk, pyk, pyry. Ciach, ciach, ciach. Dobra, tutaj zrobimy coś w tym stylu. Panowie pająkowie. Wow! Wow! Bijacze! Jakie bijacze? Nie pozwolę sobie teraz zginąć. Nie! O! Opierdoliłem jabłko. Regeneration. Hmm. I have no idea what was that. Ale spoko, muszę zająć się tym spawnerem. Ym, nożyce, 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 nożyce. Nie mam, zostawiłem. Fuck. Nie działa. Siekiera nie działa. Łopata tym bardziej. Nożycami można było rozwalać tylko głównie. Ale zaraz, dlaczego bym sobie miał ich nie zrobić? <laughs> Dobra, won. Yy, nożyce w dłoń. Pięknie, beautiful. No, ale się obłowię w pajęczynę. Okej, spawner załatwiony. Ło, ale pajęczyny będę miał, już nigdy mi nie zbraknie pajęczynki. <laughs> Świetnie. No, w końcu się na coś te durne, jadowite pająki przydały. Hmm. A tu, co my mamy tu? Dalej korytarze. Dalej. Okej, to ja jeszcze tu wrócę. Z tym, że złotko. Zbędne złotko. Zabiorę ze sobą. I teraz sam już nie wiem, w którą stronę mam iść. Tam jest jakaś woda. Tutaj muszę spenetrować. O, ile ich jest! Shit! Zabili mnie. No nie. Dobra, to ja kończę i biegnę po moje itemy. Siema, narapa.